W następnej degustacji. Tym razem piwo um, z supermarketu Aldi. Jak widzicie, duża butelka, siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Jest to e, Bière Triple Traditionnelle. E, trzy zboża. E, oczywiście zrobione z najlepszych składników. <clears throat> No i tutaj pierwsza niespodzianka, sześć procent. Triple i sześć procent? <clears throat> siedem i pół, dziewięć, tak, ale sześć? No takie sesyjne jakieś chyba, nie? No ale jeżeli sesyjny triple, to już nie jest triple, nie? Nieważne. Nie, nieważne. <clears throat> Dobrze, dla wegan może być. W składzie jest pszenica i jęczmień. Produkt francuski. Francuski? Dobrze. No i specjalnie dla e, Aldi. No nie napisali, kto to zrobił. E, no ale to chyba nie jest aż takie ważne. E, piwo z, z krachlą. Bardzo ładnie. Ładnie wyglądające, jak widzicie. Dolejemy sobie jeszcze. A co? A niech wyjdzie, niech wygląda. Dobrze, zamknijmy sobie to. Fajny rozmiar butelki na podzielenie się. Albo picie przez dłuższy czas i zamykanie sobie. E, bardzo jasne, ale zamglone. E, piana biała, drobnopęcherzykowa, bardzo ładnie wyglądająca. No super. Aromat, <clears throat> wiecie co, w pierwszej chwili jest e, drożdżowy. Później przychodzi banan, goździki, trochę takich, e, jak to powiedzieć, ziołowych akcentów. No ogólnie jest fajnie, przyjemnie. No tylko może trochę za dużo tych drożdży na sam początek. A tak no to jest okej, fajnie, przyjemnie. Dobra, spróbujmy. E, wasze zdrowie.
No muszę powiedzieć, że bardzo sesyjnie się go pije. Ehm, raczej wytrawne. E, zdecydowanie czuć taką ziarnistość pszenicy. E, ale jest dosyć wytrawnie. E, są akcenty takie właśnie balonowe. Gumy balonowej, banana, e, troszkę goździka. E, takie fajne przyprawowe akcenty są. Nie ma ich może zbyt dużo, ale są. <clears throat> Piwo jest dosyć e, łatwo pijalne. E, jest wysokie nasycenie, fajna pianka się robi. E, jest przyjemnie. No ale <clears throat> tak w odbiorze to można powiedzieć, że to jest po prostu e, Belgian Pale Ale. No i tyle. No i ma te takie właśnie e, charakterystyczne nutki banana, troszkę goździka, e, może jakaś kolendra, gdzieś coś. Są takie ziołowe nutki. Jest nawet minimalna goryczka, czego się nie spodziewałem. E, taka ziołowa. E, ale po niej, po niej przychodzi taki właśnie słodycz gumy balonowej. Ale właśnie na samym końcu. Mhm. Tak. Chociaż te wszystkie smaki są dosyć krótkie. A, e, no i ma się chęć na wzięcie następnego łyku, żeby znowu było dosyć przyjemnie. Ale to jest naprawdę krótkie uczucie. Wiecie co? Piwo jest ok. Tylko ja bym go nie nazywał triplem, nie? Ale piwo jest ok, pijalne, odświeżające. Jakby to się nazywało Belgian Pale Ale, byłoby ok. Tak? Nie miałbym się do czego do, doczepić. E, nie jest najwyższych lotów, ale jest w miarę przyjemne. E, na grilla się nadaje. Zdecydowanie. E, wyglądajecie porządnie z czymś takim, nie? Uuu, to, no, dobre piwo, nie? E, a nie przeszkadza w niczym. Do żadnego, że tak powiem, grillowego produktu nie będzie e, antagonistą. Będzie fajnie pasowało. No jest okej. Jest okej. Tylko trzeba pamiętać, że nasycone jest porządnie, troszkę się odbija.
No i tym przyjemnym akcentem <clears throat> możemy zakończyć tę degustację, bo naprawdę nie ma tu nic zbytnio ciekawego, oprócz tego, że jest dosyć pijalne i przystępne cenowo. Jak ktoś zbiera butelki z krachlą, to proszę bardzo, przyda się, szczególnie dla piwowarów domowych. Zamkną sobie, czemu nie? No chyba, że wolicie kapselkować. E, <clears throat> mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie. Cześć.